Cześć! Dzisiaj na temat jesieni i deszczowej pogody. Trzymanie butów na podłodze, kiedy są mokre, przy białej ścianie może przynieść negatywne skutki bałagan. Także postanowiłem zainwestować w taką tackę z Jyska i do tego dobrałem sobie półkę, która prawdopodobnie będzie idealnie do tej tacki pasować. Nazywa się Borchon i to wszystko kosztowało mnie 20 zł tacka i półka za około 35 zł. Razem zapłaciłem 13 euro i oszczędzę Wam rozpakowywania poszczególnych części. Tak wygląda ten stojaczek. W środku parę opakowań, instrukcja. Na poszczególnych opakowaniach są nawet numerki, także Niemcy się starają. Tutaj jest numer 3 i w instrukcji numer 3 odpowiada numerowi 3 na obrazku. Oczywiście wszystko jest w miarę jasne, jak to złożyć. Każdy sobie poradzi, ale instrukcja całkiem spoko. Zobaczymy, jak to wygląda i czy te 50 zł za taką półeczkę jest opłacalne. Półka jest z plastiku, elementy są metalowe, te rurki, w środku puste, więc jest lekka i powinny się buty na niej fajnie trzymać. Także do zobaczenia za moment. Tutaj w trakcie składania elementy wchodzą na styk, więc do złożenia raz. Jak widać, jedno do drugiego idealnie pasuje. O dziwo, tacka była w innej części sklepu, a półka w innej, ale stwierdziłem, tak, warto to spasować. Szkoda, że nie jest tu wszystko białe, ponieważ mam tutaj białą ścianę. No i zobaczymy, jak się prezentują na niej buty. Każda półka utrzymuje do 5 kg. Jest całkiem wysoka, 820 mm na 670. U mnie idealnie pasuje. Nie jest to może jakiś szczyt designu, ale jest ok. Za tą cenę spełnia funkcję. Szkoda, że nie ma czegoś z tyłu, bo jak się dopchnie buty, no to oczywiście łatwo pobrudzić ścianę, więc może warto coś z tyłu podłożyć. A wszystko możliwe dzięki temu, że made in China, tam gdzie zrobione, taka cena, taka jakość. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka.